Na jakim etapie jest modernizacja stadionu?
Modernizacja stadionu, a właściwie małej infrastruktury turystycznej na stadionie sportowym w Lubawce jest na etapie właściwie zakończenia. Wszystkie prace budowlane i, i zakup wyposażenia, które miało być w ramach tego projektu zakupione, to zostało już zrealizowane. Tu widzimy za plecami moimi jest nowe, część nowego ogrodzenia, powiem w projekcie tylko część została wymieniana na odcinku od bramy głównej stadionu do bramy bocznej, tam przy kortach tenisowych, łącznie to niecałe sto trzydzieści metrów ogrodzenia. Wymieniono dwie bramy wjazdowe na stadion, tu bramę główną i bramę boczną razem z furtką i powstało przy bocznej bramie, właśnie tam przy kortach tenisowych, miejsce biwakowe z wyznaczonym paleniskiem na ognisko, ze stołami, ławami. Także myślę, że może już w tym roku nie, ponieważ zbliża się zima, ale w przyszłym roku, w przyszłym sezonie wiosenno-letnim na pewno wszyscy chętni i turyści, i mieszkańcy będą mogli z tego wyznaczonego miejsca skorzystać. Cała, cała wartość projektu to jest netto sześćdziesiąt cztery tysiące złotych, siedemdziesiąt procent dofinansowania uzyskujemy z Europejskiego Funduszu na Rzecz Obszarów, Rozwoju Obszarów Wiejskich, to jest program LEADER, działanie cztery jeden, wdrażanie lokalnych strategii rozwoju.
Panie dyrektorze, stoimy też tutaj na tym nowym parkingu części.
Tak, tak, to też jest w ramach tegoż właśnie samego projektu, ponieważ celem projektu była poprawa takiej małej infrastruktury turystycznej, która służy i mieszkańcom, i turystom. I właśnie w ramach tego projektu powstało tutaj, powstały dodatkowe miejsca postojowe. Ten plac był kiedyś nieutwardzony, były wiecznie problemy z kałużami, nie bardzo tutaj można było parkować. Także ten parking, te miejsca postojowe plus miejsce biwakowe i poprawa jak gdyby estetyki obiektu poprzez to ogrodzenie, to wszystko jest elementem jednej operacji.